Laptop H P Pavilion X trzysta sześćdziesiąt. Przedstawiony model dzięki swoim imponującym parametrom zapewni Ci wydajną pracę w każdych warunkach. Jego niezawodny czterordzeniowy procesor Intel Core i pięć ósmej generacji umożliwi Ci sprawne korzystanie z multimediów, jak i wymagających programów graficznych. Z kolei obsługa rozdzielczości Full H D sprawi, że wyświetlane treści zobaczysz w wyjątkowo dobrej jakości. Pamięć RAM o pojemności aż ośmiu gigabajtów zapewni Ci szybką i przyjemną pracę podczas każdego użytkowania. Programy i aplikacje będą uruchamiać się znacznie szybciej dzięki wbudowanemu odpornemu na uszkodzenia mechaniczne dyskowi S S D o pojemności dwustu pięćdziesięciu sześciu gigabajtów. Mało tego, dotykowy ekran o przekątnej czternastu cali pozwoli Ci korzystać ze sprzętu w wygodny, nowatorski sposób. Te doskonałe osiągi mieszczą się w eleganckiej srebrnej obudowie, która jest aż o czternaście procent cieńsza w porównaniu do innych modeli. Wszystko po to, abyś mógł zabrać swój komputer gdziekolwiek zechcesz. Laptop H P Pavilion X trzysta sześćdziesiąt to zaawansowany technicznie sprzęt dedykowany użytkownikom rozbudowanych programów graficznych oraz nowoczesnych multimediów.